Witam. Nagrywam Państwu takie wideo ostatnie przed zabiegiem. Jak już wiecie, w poprzednim wideo mówiłam, że będę mieć zabieg kraniotomię i z powodu oponiaka opon mózgowych. Ten oponiak mieści się w kącie mostowo-móżdżkowym i ma wielkość tak trzydzieści pięć na dwadzieścia osiem milimetrów. Także jest duży i dlatego muszę jego usunąć. Miałam już ustalony termin w kwietniu, ale nie wiem czemu, bałam się. Zdecydowałam się zrobić jeszcze powtórny rezonans. W rezonansie nie wskazano, nie, nie opisano, że guz rośnie, ale niemniej muszę zrobić ten zabieg, ponieważ codziennie nie mogę zasypiać. Codziennie odczuwam jakieś pogorszenie stanu. Po prostu mam szumy w głowie takie, nawet nie wiem jak to opisać, ale mam szumy, mam taki najpierw szum tętna, a później szum taki, taki dźwięk jakby cykady w lewym uchu i po prostu nie mogę zasnąć. Codziennie męczę się myślą, że mam w głowie guza i nie wiadomo co jutro będzie. Ponieważ mogę po prostu sobie iść, przewrócić się, stracić przytomność i zatrzymanie krążenia i nie wiem co może. Jednym słowem nie czekam. Dlatego nagrywam filmik, żeby pożegnać się na jakiś czas. I myślę, że następny filmik będzie już po zabiegu. I mm, chcę powiedzieć, że zwrócić się do Państwa, że nagrywam dlatego, że możliwe komuś pomoże ten filmik i będziecie się badać, bo jak wiecie, że nie miałam, nie miałam objawu, badałam się w kierunku innej choroby, w ogóle innej, która nie ma związku z moją chorobą i wybadałam sobie przypadkowo. Dlatego Myślę, że po pięćdziesiątce zawsze trzeba się badać i po prostu tych trzysta złotych wziąć i pójść sobie zrobić rezonans głowy, żeby wiedzieć, bo jak na przykład dzisiaj dobrze, zrobiliście rezonans, wszystko dobrze, ok, ale za jakieś tam pięć dziesięć lat coś się dzieje w głowie, boli głowa albo coś, ale już będziecie wiedzieć, że na przykład w tym roku było wszystko w porządku. A ja nie wiem, od kiedy zaczęło mnie to rosnąć, chociaż neurochirurg mówi, że może to być nawet od trzydziestu lat. Bo ten oponiak może sobie rosnąć jeden milimetr, jeden, dwa milimetry za rok, w, no, każdego roku. Także nie wiem, skąd to się wzięło, kiedy to zaczęło rosnąć i dlatego trzeba się badać. Także do zobaczenia po zabiegu. A jak <laughs> nie będzie mnie na YouTubie, no to znaczy albo coś się dzieje złego takiego, że nie mogę powiedzieć, albo po prostu, po prostu umrę. <laughs> Wszystkim życzę zdrowia, wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, do widzenia.